Strojach pomarańczowo-czerwonych, Pomorzanin Serock w strojach niebieskich.
Dziś zespół z Serocka czeka kolejny trudny sprawdzian. Spotkanie z rewelacyjnym Beniaminkiem w Ostaszewie. Wspólnie z nim drugi trener Paweł Radkowskim, natomiast już rozpoczynamy spotkanie w ramach dziesiątej kolejki grupy Kujawsko-Pomorskiej.
Rozpoczynamy spotkanie dziesiątej kolejki czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej. Mustang Ostaszewo.
Nie było tutaj kontry, za to jest dośrodkowanie Zielińskiego. Niezła wrzutka, łapie Franciszek Piernik. Minął się jednak z piłką golkiper Chylewski. Nie ma póki co trzeciego trafienia Chylewski, jest natomiast centra Zielińskiego. Kolejna niezła wrzutka, strzał. Nie doszedł do piłki Aleksander Zieliński, teraz postarał się o przechwyt. Dobre podanie w pole karne gospodarzy, łapie piłkę Piernik. Z odkryci właśnie w zespole trenera Tomasza Rogórza. Teraz kapitalne zagranie w pole karne Mikołaj Ressler. A teraz znakomita okazja dla Pomorzanina Serock, który w siedemnastej minucie wychodzi na prowadzenie w Ostaszewie. Ależ zaskoczeni w tej sytuacji gracze trenera Rafała Lewandowskiego z kolei po raz pierwszy w tym sezonie do siatki trafia Patryk Zieliński. Bardzo aktywny od samego początku Patryk Zieliński, kapitalne zagranie z głębi pola w kierunku dwudziestoczterolatka, który w karnym między innymi Antoni Chylewski, jest także doświadczony trzydziestopięcioletni Krzysztof Szal. Kolejna niezła wrzutka z problemami zespołu gospodarzy, dobitka i do siatki trafia Michał Kozłowski. Ależ kapitalne dwadzieścia trzy minuty w wykonaniu Pomorzanina Serock, zespół, który prowadzony w tym spotkaniu jest po raz pierwszy przez trenera Przemysława Talarka, prowadzi już dwa do zera na teren. Wracają się póki co defensorzy Pomorzanina Serock. Może teraz uda się zagrać na lewą stronę do Jakuba Sajdy. Sajda niepewnie Jakub Andres. Kompletu punktów wszystkie te trzy drużyny, trzeba się jednak bronić. Kolejny atak Mustanga Ostaszewo, piłka już na szesnastym metrze. Kapitalnie defensywa gości. A ostatnio z Elaną Toruń. Ten początek sezonu nie był najlepszy, teraz jednak całkiem dobrze to wygląda. W Ostaszewie Jakub Szajda, dobitka, szansa na bramkę kontaktową i z tej szansy korzystają gospodarze. Kolejny strzał z lewej strony pola karnego Jakuba Sajdy, tym razem z Unii Wąbrzeźno również na ławce, a teraz przy piłce już Hubert Maciąg. Podanie na lewą stronę do Sajdy, Hubert Maciąg, niezła wrzutka! Okazja na dwa do dwóch. Absolutnego beniaminka czwartej ligi Filip Karwacki. Jesteśmy już w trakcie doliczonego czasu gry. Kolejna doskonała centra i mamy już remis. Nie dotrwali gracze gości z prowadzeniem do końca pierwszej części rywalizacji i jeszcze w trakcie doliczonego czasu gry Mustang doprowadza do wyniku dwa do dwóch. Ligi w grupie kujawsko-pomorskiej. Jednym z sobotnich spotkań jest starcie Mustanga Ostaszewa z Pomorzaninem Serock.
Wrzutka przy piłce Cielepak. Jeszcze jeden strzał, rykoszet, dobitka, ależ fatalnie spudłował Julian Kuś. Antoni Mikuła. Świetnie opanował teraz piłkę Mikuła, schodzi do pola karnego. Mikuła, znakomita wrzutka, ratują się gospodarze. A nie doszedł do piłki Hayashi, doszedł natomiast do futbolówki zespół przyjezdnych. Kolejny strzał. Już z komentarzem w momencie, kiedy Pomorzanin ponownie jest na prowadzeniu trzy do dwóch, a może jeszcze to prowadzenie podwyższyć. Piąstkuje Piernik. Jeszcze raz próbuje zespół Serocka. Kolejny strzał. Pomorzanin, przypominam, jedyny zespół w czwartej lidze, który do tej pory nie zdobył ani jednego punktu w meczach wyjazdowych. Teraz na dwadzieścia minut przed końcem wygląda to bardzo dobrze, natomiast Zieliński, zejście do środka. Rozciągnięcie na lewą stronę, Julian Kuś schodzi na prawą nogę Kuś. Jeszcze Zieliński strzał, broni Piernik. Szybko oddają futbolówkę gracze gości. osiemdziesiąta piąta minuta, wrzutka, która ląduje ostatecznie na wtorkowy magazyn o godzinie dwudziestej. Wtedy tradycyjnie podsumujemy sobie wydarzenie na boiskach grupy Kujawsko-Pomorskiej, gdzie mieliśmy teraz kapitalny strzał Zielińskiego. Poprzeczka ratuje gospodarzy, jeszcze raz Zieliński nad bramką. Niedokładne zagranie, ale ostatecznie minął się też z piłką w nóg. Wrzutka z lewej strony, nie skończyli tej akcji gospodarze. Pierwszy prowadzony przez Przemysława Talarka, zespół, który będzie jeszcze starał się podwyższyć na cztery do dwóch. Strzał niepewnie Piernik, nie ma jednak dobitki. No ale ten mecz może być przełomowym właśnie dla Pomorzanina, o ile utrzyma komplet punktów, o ile wygra trzy do dwóch, szansa broni jednak Andres. W następnej serii spotkań wyjazd do Łabiszyna. Z jakim nastawieniem, z jakim humorem podejdą tego gracze Beniaminka. Jeszcze jedna sytuacja, nie ma uderzenia na bramkę gości, którzy dzisiaj wygrywają w Ostaszewie trzy do dwóch. Pierwsze punkty i to od razu trzy oczka zespołu Pomorzanina Serock, ekipy, która w następnej kolejce zmierzy się z Kujawiakiem Kowal.
Sędzia zakończył spotkanie. Niestety Mustang Ostaszewo przegrywa dziś dwa do trzech z